Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak wyświetlić sobie listę rzeczy jako jedno pole tekstowe, jako jeden tekst. Jak to zrobić? Wykorzystajmy do tego nasz element tekst. Następnie wrzućmy go sobie gdzieś tutaj w naszą aplikację, na przykład tutaj. Potem co będziemy chcieli wyświetlić? Może maile naszych użytkowników, więc klikamy Insert Dynamic Data, Do a Search for, bo szukamy wszystkich użytkowników. Mamy naszych użytkowników, a potem wybierzemy sobie Each Items Email i klikamy Preview. Zobaczymy, co się stanie. Mamy naszego jednego użytkownika, a w bazie danych mamy ich AppData, All Users, trochę więcej, więc czegoś nam brakuje. Co się stało? Zasady prywatności. Musimy usunąć dane zasady prywatności tak, żeby inni użytkownicy widzieli innych użytkowników, żeby mój zalogowany użytkownik widział maile innych osób. Więc albo mogę tu dodać te permissiony, albo mogę po prostu sobie najszybciej usunąć wszystkie zasady prywatności i teraz odświeżam jeszcze raz aplikację. I zobaczcie, mam wszystkie adresy mailowe wszystkich użytkowników. Co ciekawe, one ułożyły się trochę w jednej linii, każda w nowej linijce, a dlatego, że, no cóż, ta kontrolka jest bardzo wąska. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało, jak będzie szersza. Odświeżam jeszcze raz aplikację. Zobaczcie, jest pierwszy użytkownik, przecinek, drugi i tak po przecinku Bubble wyłapał mi wszystkich użytkowników z mojej bazy danych. Mogę jeszcze, oczywiście, jak już nauczyłem się wyświetlać listę rzeczy jako jeden tekst, mogę coś tutaj jeszcze pobawić się tym. Mogę to sformatować w przeróżny sposób. Na przykład mogę każdego z tych użytkowników oddzielić nową linią. Jak to zrobić? Jeszcze raz kliknijmy sobie Each Items Email, a potem wybierzmy More i tu gdzieś powinien być Join, Join with. Połączmy każdy taki element z line break, bo chcemy połączyć to z pustą linią. Odświeżmy naszą aplikację i zobaczmy, jak teraz wygląda. Zobaczcie, mamy każdego użytkownika w nowej linii i jednocześnie zniknął przecinek. Ten join sprawił, że nie mamy już przecinków na końcu. Jak już mamy taki nasz tekścik, to możemy go sobie w różny sposób manipulować. Możemy pochylić, możemy zrobić jakieś wypunktowania i tak dalej. Możemy poszukać w forum albo e, po prostu w internecie albo w dokumentacji Bubble, jak formatować takie teksty. Najlepiej jest szukać już mając coś konkretnego w głowie, na przykład chcemy dodać nową linię, więc szukamy, jak dodać nową linię do text inputa w Bubble. A prosta jeszcze rzecz to jest, możemy sobie po prostu kliknąć tutaj Rich Text Editor, zaznaczyć to wszystko i na przykład pogrubić to. E, tu mamy kilka rzeczy, możemy zobaczcie, zwiększyć e, wielkość czcionki naszej i tak dalej, jakoś to wycentrować, ale nie ma tu zbyt wiele opcji, więc za takimi bardziej skomplikowanymi rzeczami jak właśnie dołączenie nowej linii trzeba niestety poszukać w forum Bubble'a albo w jej dokumentacji, albo na moich filmikach. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda nasza aplikacja po tych wszystkich zmianach. Pogrubiony tekścik udał się, wycentrowany i jest też już większy. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do mojego kolejnego materiału. Hej!